Życie to nie przejażdżka w parku rozrywki, gdzie dreszcze i wyzwania są tylko po to, żeby ciebie podniecać bez prawdziwej intencji, żeby wygrać z tobą. Życie jest bardziej jak arena, gdzie musisz walczyć, żeby zwyciężyć. Albo przegrywasz, albo zwyciężasz. Co definiuje przegraną, to nie to, że upadasz, ale to, że nie masz chęci, żeby się podnieść i walczyć o cel dalej. Ponieważ skoro nadal oddychasz, to znaczy, że życie nadal wierzy w ciebie i nadal masz szansę, żeby się podnieść i pokazać tego, że ludzie i okoliczności, w których zawsze się znajdujesz, nie mają dla ciebie żadnego znaczenia poza doświadczeniem. Każdy z nas ma swoje unikalne problemy. Każdy musi pokonać jakieś wzniesienia i doliny. Wzniesienia, które się pojawiają, nigdy nie są łatwiejsze, ale każdy z nas może z nimi sobie poradzić. Za każdym razem, kiedy masz jakiekolwiek wyzwanie, pomyśl o tym jak o swoim przyjacielu, który próbuje cię czegoś nauczyć. W twoim życiu na pewno będą się pojawiały problemy i stawaj naprzeciwko im z pokorą. Strach przed kolejnym problemem to nie najlepsze rozwiązanie. To jest tylko impuls, który przeszkadza ci stawić temu czoła z powodu strachu czy potencjalnej porażki. Co jest dobre, to zachowaj tą cząstkę w sobie, która mówi o tym, że jesteś niepokonany w celu, który realizujesz. W czasie, gdy dopada cię niemoc, podczas nawarstwiających się problemów w życiu, możesz zapytać siebie, dlaczego ja? Dlaczego życie wybrało właśnie mnie, żeby uderzyć mnie swoim największym arsenałem? Odpowiedzią na to jest to, że nic się nie dzieje w życiu przez przypadek. W życiu zawsze, ale to zawsze nie dostajemy tego, co chcemy, ale tego, co potrzebujemy. I tylko my możemy sobie poradzić z danym problemem i nadal przeżyć. Nie chodzi tutaj o przeżycie życia w problemach, ale o radzeniu sobie w tych wszystkich sytuacjach, jak nasz organizm radzi sobie z chorobami. Żaden nieznany żołnierz bez blizny staje się znanym i zapisuje się w kartach historii. Wyznacznikiem problemów w twoim życiu są obrażenia, które jeżeli je pokonujemy, pozostają tylko historią blizn i szram na twoim ciele. Blizny, które pomogą ci zapamiętać często ciężką drogę, jaką musiałeś pokonać. Także pamiętaj o tym i ładuj baterię przed kolejnymi trudnościami.
Ponieważ nieważne jak silni jesteśmy i jakie ciężkie są nasze problemy, jeżeli podejdziemy do nich z głębi duszy i sercem naszego przeznaczenia, to tak naprawdę nie mamy żadnych problemów. Tylko kolejny krok, który przybliża nas do celu. Tylko twój strach pozwoli im na próbę podważania twojego przeznaczenia. Wystarczy mieć odpowiednie nastawienie. Nie wycofujemy się i czekamy, aż problemy same się rozwiążą. Nie ma nigdy problemu w rzeczywistości. To, co nadaje mu znaczenie, to tylko twoje nastawienie na nie, które powoduje, że ten problem tak naprawdę istnieje. Jeżeli masz czas na lament i narzekanie, to też masz czas na to, żeby rozwiązać daną sytuację. Wszystkie problemy mają jeden wspólny mianownik. Każde z nich wymagają jakiegoś rozwiązania. I jeżeli nie damy im tego rozwiązania, zaczną cię dręczyć nawet do ostatniego dnia twojego życia. Powinieneś pamiętać o tym, że nie jesteś jedyną osobą, która ma problemy i nawet nie jesteś jedyną osobą, która radzi sobie z nimi. I radzenie sobie z problemami jest dużo łatwiejsze niż życie w cierpieniu bez podjęcia wyzwania. Wszystko, co potrzebujemy w życiu, to nasze zaangażowanie, oddanie, ciężką pracę i szczerość w tym, co robimy. Możesz wszystko. Możesz być gdzie i kimkolwiek zechcesz w twoim życiu. Wszystko, co potrzebujesz, to ciężka praca. Czy jesteś gotów na oddanie tego, co potrzeba, żeby być tym, do czego zostałeś stworzony? Jeżeli tak, to sukces będzie twoim sługą na zawsze.